Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na domowego chikkera. Do zrobienia tego chikkera w domu będę potrzebowała bułki. Ja już mam takie gotowe, zakupione, podłużne, pierś z kurczaka, paprykę ostrą, paprykę słodką, czosnek granulowany, przyprawę do kurczaka, sól. Do sosu użyję musztardy miodowej Yum Dijon, śmietanę 12%, majonez, sałata lodowa będzie nam potrzebna, jajka do panierki, bułka tarta, mąka oraz płatki kukurydziane, już mam zmielone je bardzo. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek zajmę się piersią. Pokroję ją na takie paski o grubości 2 cm. I takie paski odkładam na razie na talerz. Mięso mam już pokrojone, teraz do miski wrzucę sobie wszystkie przyprawy, jakie mam i razem je wymieszam. I w takiej mieszance przypraw maczam każdy kawałek mięsa. I takie mięso w przyprawach najlepiej włożyć jeszcze do lodówki na około 30 minut i potem będziemy smażyć. W międzyczasie przygotuję sobie sos do chikkera. Do majonezu dodam musztardę miodową i do tego dodaję śmietanę 12%. Całość razem łączę i odstawiam. Mięso mam już gotowe. Teraz będę je maczać w mące, ale zanim to zrobię, roztrzepię sobie jajka i bułkę tartą wrzucę do płatków kukurydzianych. I to razem wymieszam. Roztrzepuję jajka. Na patelni już sobie rozgrzewam olej i będę smażyć je na złoty kolor. Mięso maczam w mące najpierw, następnie w jajku i płatkach kukurydzianych i razem bułce tartej już wymieszane razem.
Mięso mam już opaniarowane i olej mi się rozgrzał. Teraz będę wkładać mięso i piec na złoty kolor. Piekę oczywiście na średnim gazie. Pierś mam już usmażoną, mogę ją wyciągać. Pierś wyciągam na ręcznik papierowy, żeby trochę odciekła z tłuszczu. Wszystkie składniki do chikkera mam już gotowe, mogę się zabrać za składanie. Na początek bułkę posmaruję trochę sosem. Oczywiście dolną część. Daję trochę sałaty lodowej. Na to wrzucam jedno mięsko. Znowu sos. I na to jeszcze wrzucę trochę sałaty lodowej. I takiego chikkera zamykam. I tak składam każdy jeden. I takie gotowe chickery możemy iść jeść. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na domowego chikkera. Aha, tak, no, to tak.
No. Tak, tak.
Tak. I co dalej mam mówić?
Super, super. No żebyś jeść.
Mhm. Dobra, jeszcze raz. Dobra. W
W Międzyzdrojach.
<laughs> Międzyzdrojach.
Pogoda jest dość dobra.
<laughs> Jest dość słonecznie, lecz widzę małe chmurki. O Boże, dobra.